Od kilkuset lat żaden człowiek nie wymyślił bardziej aktualnego hasła promującego zdrowie od słynnej fraszki Jana Kochanowskiego. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz. Oczywiście, kto chce się o tym przekonać na własnej skórze, może się nie badać. Jednak lepiej to zrobić. Okazja właśnie się nadarzyła. To Małopolskie Dni Profilaktyki i Zdrowia.
Jest to ważna akcja społeczna, która ma na celu właśnie uświadomienia Małopolan, że dbanie o zdrowie ma sens, ma sens wykonywanie badań profilaktycznych po to, aby tą chorobę wcześniej wykryć, wcześniej podjąć leczenie.
Akcja, którą wspólnie organizują władze samorządowe województwa małopolskiego oraz Gmina Miejska Kraków, ma zwrócić uwagę Małopolan na potrzebę i konieczność regularnych badań. W myśl zasady, że lepiej zapobiegać niż leczyć. W tym roku Małopolanie mogą skorzystać z pięciu tysięcy badań z większości dziedziny medycyny w czterdziestu placówkach w całej Małopolsce. Ma to konkretne i realne przełożenie na stan zdrowia mieszkańców naszego regionu.
Mamy sto tysięcy tych badań i z tych stu tysięcy mogę powiedzieć, że przynajmniej kilkadziesiąt procent to jest wskazanie natychmiastowej kontroli lekarskiej, a więc my identyfikujemy te czynniki ryzyka.
Kto nie zdąży przebadać się w placówkach, może to zrobić tradycyjnie podczas wielkiego finału na krakowskim rynku. Badania w namiotach w sobotę dwudziestego ósmego września.